Wymiana żarówki świateł mijania w Golf siedem, rocznik dwa tysiące szesnasty. Tutaj, jak widzimy, dostęp jest bardzo słaby. Po zdjęciu dekielka od żarówki mamy bardzo mało miejsca, rękę wkładamy i ciężko jest obrócić uchwyt żarówki. Do tego opatentowałem odkręcanie przy pomocy tetrytki. Tak wygląda tetrytka przygotowana do odkręcenia żarówki. Tetrytkę zakładamy tym zapięciem do dołu. Tak to wygląda po założeniu. I teraz ciągniemy za tetrytkę i popychamy palcem u góry ten uchwyt i wtedy nam wyskoczy ten plastik, w którym zamontowana jest żarówka. Z demontażem dekielka też był problem, bo pewnie nie był otwierany od nowości. Odkręca go się na zewnątrz w kierunku błotnika. Ja użyłem tutaj klucza hydraulicznego, tylko trzeba bardzo delikatnie, z wyczuciem, żeby nie ułamać plastików na dekielku.